Dzień dobry. Aby zgrać materiał wideo za pomocą rejestratora firmy Provision, należy przeprowadzić następujące czynności. Po pierwsze, trzeba rozwinąć listę, która znajduje się w lewym dolnym rogu ekranu. Następnie wybieramy opcję Szukaj i skopiuj. I teraz przechodzimy do zakładki według czasu, która znajduje się na belce na górze naszego ekranu. W tym miejscu należy określić, z jakich kamer chcemy zgrać nasz materiał oraz z jakiego przedziału czasu. Najpierw wybieramy interesujące nas kamery. Aby to zrobić, klikamy na ikonę plusa, a następnie wybieramy kanały, z których chcemy zgrać nagranie. Niech będzie to kamera o nazwie Intercontrol, Lotos oraz Provision. Po zaznaczeniu danych kamer klikamy na opcję Dodaj. Jak widać, paski nagrań z danych kamer zostały załadowane. Na niebiesko jest zaznaczone nagranie z harmonogramu, czyli inaczej mówiąc nagrania ciągłe. Na żółto są zaznaczone nagrania z detekcji ruchu, a na zielono zaznaczone będą nagrania e, ręczne. Teraz należy wybrać początek czasu naszego nagrania. Aby to zrobić, należy kliknąć w tym miejscu na kalendarz. Najpierw ustawiamy datę. Ja chciałbym zgrać nagrania z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Następnie po wyborze daty należy wybrać interesującą nas godzinę. Chciałbym zgrać nagrania z godziny jedenastej. Wszystkie ustawienia możemy wybierać albo za pomocą lewego przycisku myszy, albo przesuwając scrollem na myszce. Po wybraniu odpowiedniej daty oraz godziny klikamy OK. Jak można zauważyć, na osi czasu mamy zaznaczoną naszą datę początku nagrania. Teraz trzeba określić, jak długie nagranie chcemy zgrać. Ja chciałbym zgrać do godziny jedenastej dziesięć. Aby to zrobić, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy, ciągle go trzymając na jednym z kanałów, a następnie przyciągnąć do interesującej nas godziny. Jak widać, przy takiej skali czasu jest to trudne do osiągnięcia. Aby taką skalę czasu rozszerzyć, należy kliknąć na daną ikonę symbolizowaną przez lupę z plusem. Daną skalę czasu możemy również pomniejszyć, klikając w tym miejscu na lupę z minusem. Teraz będziemy mogli dokładniej określić nasz czas od godziny jedenastej do godziny jedenastej dziesięć. Teraz jest jeszcze druga opcja, aby dokładnie określić czas naszej kopii. Znajduje się to w tym miejscu. Najpierw mamy start naszego nagrania, jak widać teraz jest to dwudziestego ósmego grudnia od godziny dziesiątej pięćdziesiąt dziewięć, a koniec jest o jedenastej dziesięć z jedną sekundą. Jeśli chcemy to określić dokładnie, wystarczy, że klikniemy w tym miejscu lewym przyciskiem myszy. Najpierw określimy start naszego nagrania, czyli godzinę jedenastą, a następnie koniec, czyli godzinę jedenastą dziesięć. W tym miejscu mamy pokazane, ile trwa nasze nagranie, czyli dziesięć minut oraz wielkość, jaką zajmie to nagranie na naszym dysku twardym. Zalecamy zgrywanie możliwie krótkich materiałów, ponieważ dłuższe zajmą nam dużo miejsca na naszych dyskach twardych. Po wybraniu kamer oraz określeniu czasu naszego nagrania należy kliknąć na przycisk Kopia. W tym miejscu musimy wybrać, czy chcemy zgrać materiał na dysk U S B czy na dysk D V D, jeśli mamy podłączoną nagrywarkę do naszego rejestratora. Robimy to w tym miejscu. Jak widać, w tym momencie jest wybrany External Storage, czyli jest to pamięć U S B. Po wybraniu miejsca, na które chcemy zgrać nagranie, należy wybrać format. Standardowo ustawiony jest format prywatny. Jest to format szyfrowany, do którego dołączony zostanie program AirPass służący do odtworzenia danych nagrań. Dostępny jest jeszcze format A V I. Jest to format ogólnodostępny, który możemy otworzyć za pomocą większości ogólnodostępnych odtwarzaczy wideo. Ja wybiorę format prywatny. Po ustawieniu tych wszystkich rzeczy należy kliknąć przycisk Kopia. Następnie w przypadku formatu prywatnego mamy do wyboru, czy chcemy takie nagranie zabezpieczyć za pomocą hasła, czy też nie. Jeśli wybierzemy tutaj opcję z szyfrowaniem, należy wpisać hasło oraz je potwierdzić, a następnie podczas odtwarzania danego materiału za pomocą programu AirPass trzeba będzie te hasło ponownie podać. Ja wybiorę opcję bez szyfrowania, a następnie kliknę OK. Teraz, jak widać, otrzymaliśmy pasek postępu i gdy osiągnie on sto procent, dostaniemy komunikat o poprawnym wyeksportowaniu materiału wideo. To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia przy okazji następnych filmików.